Nowe Wichrowe Wzgórza to nie żadna adaptacja kultowej książki. To nawet nie ciekawa reinterpretacja pierwowzoru. To w dużej mierze żenujące fanfiction reżyserki i scenarzystki tego filmu, która jest przekonana, że przekazuje to, co najbardziej pociągające w powieści Emily Bronte, a w rzeczywistości zrobiła z tego tępe romansidło z elementami sadomaso, które lepiej sprawdziłoby się jako rolka na TikToku i może rzeczywiście tak właśnie było pomyślane. W tej recenzji będę znęcał się nad nowym filmem Emerald Fennell, tym bardziej, że zwiastun tego filmu obiecywał coś naprawdę świeżego i odważnego. Niestety okazał się być piękną, bo piękną, ale jednak torturą na widzu i gwałtem na literackim pierwowzorze. Moja recenzja będzie bez spoilerów, ale będzie też bez litości. A partnerem kanału jest platforma X T B, gdzie właśnie pracują moje pieniądze. Jeżeli chcesz, żeby pracowały tam także twoje, to zarejestruj się z kodem schemat i dowiedz jak. Zanim zacznę się znęcać, to chcę zacząć od tego, co w Wichrowych Wzgórzach wyszło. Od tego, co jest dobre. A tym, co wyszło dobrze, jest zwiastun tego filmu, który zawiera w sobie to, co najlepsze w tym filmie. Michał, dawaj rolkę. Widzicie to? To jest najmocniejsza strona tego filmu. To, jak on wygląda i to, jak on brzmi. I tego Emerald Fennell nie mogę odmówić. Jej wichrowe wzgórza są naprawdę ładne, jeżeli chodzi o kadry, kolory i kompozycje. Film potrafi być niezwykle sensoryczny i wtedy też jest najlepszy, gdy bohaterowie nic nie mówią, a dotyk, oddech czy głębokie zbliżenia budują seksualne skojarzenia. Montaż i przejście potrafią być piekielnie pomysłowe, szczególnie w końcowej części filmu są takie kompozycje i taka zabawa barwami, kolorami, a w szczególności kolorem czerwonym, że aż zapiera dech w piersiach. Znakomicie wypada także muzyka autorstwa Charli X C X, a w połączeniu jej ścieżki dźwiękowej z reżyserią Emerald Fennell kilkukrotnie dostajemy fragmenty, które naprawdę mogłyby być wideoklipem i to wypada dobrze. W ogóle film po prostu mógłby być trailerem, albo mógłby być rolką na TikToka i na Instagrama, ale mam wrażenie, że już się zaczynam powtarzać. W każdym razie, jeżeli chodzi o formę, to film plusuje. Problem zaczyna się w tym, że to jest modelowy przykład przerostu formy nad treścią. Mój stosunek do tego filmu zmieniał się dynamicznie w trakcie seansu, ale spróbuję opisać mniej więcej jak. I z pewnym dużym ale, które będzie aż dwukrotnie. Mianowicie początkowo miałem wrażenie, że oglądam coś pięknego, ale jednocześnie całkowicie sterylnego emocjonalnie, pozbawionego jakiegokolwiek uroku. To jest taki pusty w środku produkt filmowy, który no ponownie sprawdziłby się jako roleczka na TikToku, ale ponosi porażkę jako długi format fabularyzowany, bo ani nic nie czujemy, ani się nie utożsamiamy z bohaterami, ani co gorsza im nawet nie kibicujemy, albo co jeszcze gorsze, nawet się niespecjalnie uśmiechamy pod nosem, kiedy się pojawiają na ekranie i kiedy wchodzą w interakcję ze sobą, wiecie, znacie to uczucie, nie wiem, oglądacie Notting Hill chociażby I kurwa, no pojawia wam się uśmiech na twarzy, bo widzicie tych bohaterów i po prostu mówicie, a jest coś w nich magicznego. Ale potem zaczyna dziać się coś dziwnego. Jak to lubi ujmować mój kolega Wojtek Bryk, bardzo polecam jego fanpage Rubryka Popkulturalna, historia zaczyna zmieniać się w tanią powieść z gatunku posuwisto-zwrotnych, czyli takich czytadeł powielających w nieskończoność model pięćdziesięciu twarzy Greya, które mają rozpalić serca i majtki gorących mamusiek w twojej okolicy. Bohaterowie pakują sobie palce w usta i biją ciasto. Nie pytajcie, zrozumiecie, albo nie zrozumiecie, bo nie obejrzycie. Robi się troszkę horny i myślisz, okej, film pokazał pazur, jedziemy, już po prostu zaczynasz zsuwać z siebie spodenki w kinie, ale nagle dzieje się znowu coś dziwnego. W sensie, nie wiem, czy może dziać się coś dziwniejszego niż zobaczenie dorosłego faceta, który zaczyna zsuwać spodnie w kinie, ale następuje znowu zmiana i totalna cukroza. Dostajemy klasyczną historię miłosną z milionem westchnień, wielką tęsknotą w oczach i bohaterami, którzy milion razy powtarzają kocham cię, no wciągasz te spodenki z powrotem, no bo po prostu głupio się czujesz. Ale niespodzianka, bo nagle film pokazuje pazur i robi się mroczniejszy, robi się taki, jaki powinien się robić. Pojawiają się sygnały przemocy i toksyczności. Wydaje ci się, że to jednak będzie historia o zazdrości i zemście. Znowu spodenki. Ale czekaj, bo pięć minut później znowu zaczyna się cukroza i znowu bohaterowie wzdychają i znowu bohaterowie mają wyrysowane cierpienie na twarzy i tęsknotę i znowu mówią kocham cię, kocham cię, kocham cię. I tak naprzemiennie. Film nie może się zdecydować tym, czym chce być. Czy szmirowatą historią o klasycznie rozumianej miłości, czy prowokującym TikTokowym soft erotikiem z pulsującą muzyką Charli X C X, czy gotycką historią o zazdrości, zdradzie i zemście. To nie są etapy czy fazy historii, tak jak często w dziełach filmowych jest, że najpierw mamy to, potem mamy to, a na koniec mamy to i to są na przykład trzy akty. Nie, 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 nie. My to mamy naprzemiennie. To jest miszmasz, to są zmiany tonalne i niestety im dalej, tym gorzej, bo im bliżej końca, tym te zmiany następują i częściej i stają się coraz bardziej komicznie. I podobnie jak walor szoku z elementami B D S M, który może wywołuje szybsze bicie serca, jakieś uniesienia u pensjonariuszek domu spokojnej starości, wilgotna akacja, ale u większości widzów raczej wywołuje ciarki zażenowania i niekontrolowany eye roll. Ten przerost formy nad treścią jednocześnie połączony z brakiem spójnego tonu i wyraźnego kierunku fabularnego byłby jeszcze do przełknięcia, ale niestety jest gorzej. I niestety to nie jest ostatni raz, kiedy mówię tę formułkę w tej recenzji, bo będziemy schodzili stopniowo coraz niżej, po kolejnych stopniach do piekła, jakim jest pięćdziesiąt twarzy Greya zmiksowanych z Emily Bronte. No więc powieść Emily Bronte, nie wiem czy wiecie, czy nie, nie jest klasycznym romansidłem. To jest gotycka historia o miłości i o przemocy, o pokoleniowej traumie, o przemocy klasowej, o zemście i o zazdrości. I w filmie podstawowe założenia się zgadzają. Młody chłopak, jakim jest Heathcliff, zostaje przygarnięty przez zubożałego lorda, który samotnie i nieudolnie, zaznaczmy, wychowuje córkę Cathy. Heathcliff i Cathy dorastają razem, ale ich relacja przeobraża się w coś więcej, no bo Heathcliff jest tak naprawdę parobkiem na dworze zubożałego lorda, ale jednocześnie jest takim przyrodnim bratem, przyjacielem, a z czasem również kimś, kto zaczyna wzbudzać niekontrolowane reakcje ciała Cathy i to prowadzi do komplikacji i toksycznej relacji. Tylko że książka opowiada historię aż dwóch pokoleń i Fennell ekranizuje połowę tej książki. Tylko to jest generalnie zmora większości adaptacji Wichrowych Wzgórz. Tutaj nie zrzucałbym tego na konto winy reżyserki, scenarzystki. Problem polega raczej na tym, że wycina sporo postaci, a te, które zostawia, bardzo wykręca. Wycina między innymi postać brata głównej bohaterki Cathy, jakim jest Hindley. I Hindley jest o tyle ważną postacią, bo on nigdy nie zaakceptował Heathcliffa, czyli znajdy, i który został przygarnięty jako parobek i znęcał się nad nim. A samego bohatera Heathcliffa reżyserka czyni białym, bo gra go Jacob Elordi. Można by powiedzieć, co to za problem, ten whitewashing. Akurat w przypadku tej historii jest to problem, bo w książce znaczenie miał jego odcień skóry, jego pochodzenia. On był romskiego pochodzenia. I to jeszcze bardziej wzmagało pogardę Hindleya względem niego, niż tylko fakt, że jest to chłopak dosłownie z ulic, który wychowuje się w domu lorda. To są rzeczy, które były jednak podstawą kształtującą charakter Heathcliffa w książce, nad którym właśnie brat Cathy się znęcał, do stopnia, w którym Heathcliff jako ofiara przemocy staje się samoprawcą, sadystą, manipulantem i skurczybykiem. To właśnie rodzi pokoleniową sagę o wspomnianej generacyjnej traumie i przekazywaniu przemocy wynikającej z chęci pewnego rodzaju odwetu. Jest tam oczywiście romans, ale jest też sporo jadu, jest też sporo przemocy. Do stopnia, w którym czytelnicy i recenzenci ówcześni, kiedy ta książka się ukazała, ocenili dzieło Emily Bronte dość negatywnie, mówiąc, że to jest dzieło bulwersujące, że to jest gorszące dzieło, że jak można pisać o takiej przemocy, o miłości w tak obrzydliwy sposób. Tyle zazdrości, tyle toksyczności. Jeszcze to słowo nie było wówczas popularne, ale byli tacy, którzy życzyli nie tylko jak najgorzej autorce, życzyli jej, żeby zrobiła sobie krzywdę po tym, jak wydała swoją książkę. No więc Emerald Fennell bierze tę historię i nie tylko stępia jej pazur i zmienia jej wymowę, nie tylko obcina historię o połowę książki. Otóż reżyserka wprost bejtuje nas tym, że ma coś ciekawego i nowego do zaoferowania. Coś odważnego i świeżego, a przez większość czasu serwuje nam niegodną Emily Bronte popłuczynę po harlekinach i coś, co wydaje się być bliższe Przeminęło z wiatrem niż Wichrowym Wzgórzom. I do tego romansidła dorzuca liche elementy pięćdziesięciu twarzy Greya, które są tak słabawe, jakby autorka rzeczywiście myślała o tym, żeby przypadkiem nie wysiadły serca pensjonariuszek z Dom spokojnej starości wilgotna akacja. I co gorsza, te dwie estetyki wrażliwości nijak do siebie nie pasują, dlatego rozdźwięk tonalny jest tak odczuwalny. Ale tak jak mówiłem, że jeszcze się powtórzę, jest niestety jeszcze gorzej. Ale zanim powiem czemu, to dodam, wcale nie musi być gorzej. Wiesz dlaczego? Bo nie musisz iść do kina i nie musisz wydawać pieniędzy na bilet na ten film. Zamiast tego możesz wykorzystać nadwyżkę finansową i podobnie jak ja, zainwestować ją na platformie X T B, gdzie mogą pracować nawet niewielkie kwoty. X T B ma pakiet edukacyjny, który jest sensownym punktem startu dla wszystkich z was, którzy chcieliby traktować inwestowanie na serio, zrozumieć podstawy, podejść do tego z rozsądkiem, długoterminowo, ale jednocześnie wcale nie musząc inwestować dużych kwot, tylko właśnie kwoty rzędu stu, dwustu czy pięciuset złotych. Zarejestruj się w X T B z kodem schemat i poznaj podstawy zarządzania finansami. Ale pamiętaj, inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem, niezależnie od obranej strategii, dlatego właśnie trzeba się doedukować i robić to odpowiedzialnie. A teraz wracając, dlaczego w przypadku tych nowych wichrowych wzgórz jest jeszcze gorzej niż tylko sam fakt, że jest to historia, która trawestuje pierwowzór i do tego jest w swojej wymowie nijaka i bardziej pasująca do rolki na TikToku. No więc chodzi o bohaterów. Aktorzy robią co mogą, ale to nie wystarczy, bo my naprawdę ich nie lubimy. Naprawdę z nimi nie empatyzujemy, naprawdę do nich nie wzdychamy i pod koniec filmu naprawdę mamy dość ich nonsensu, nie podzielając tych sztucznych, dziecinnych emocji i zachowań. Jak mówi pięknie postać Nelly, która jest zresztą karygodnie zmarginalizowana względem powieści, jesteś odrażający. Tylko tę odrazę bohaterów można umiejętnie zawsze sprzedać widzowi. Uczynić bohaterów wielowymiarowymi, niejednoznacznymi. Wspomniałem, Heathcliff był odpychający w wielu aspektach. W oryginale. Cathy też, bo była rozkapryszona, ale mieli inne cechy, które sprawiały, że z nimi empatyzowaliśmy. Tutaj bohaterzy zmieniają się w karykatury samych siebie. Po sto razy powtarzam, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię od urodzenia, zanim cię poznałem, będę cię kochał, jak już umrzesz. A! Margot Robbie nie do końca pasuje do roli Cathy, a Jacob Elordi zupełnie nie pasuje do roli Heathcliffa i wcale nie chodzi o jego kolor skóry. Cathy jest gdzieś pomiędzy rozpieszczoną gówniarą a zakochaną Scarlett, a Heathcliff gdzieś pomiędzy hrabią Monte Cristo a nieuleczalnym simpem. Pod koniec ja już naprawdę chciałem się od tych bohaterów uwolnić, bo miałem dość obserwowania ich toksyczności i destruktywności i tego, jak zostawiają ze sobą pożogę i psują życia innych bohaterów zupełnie bezmyślnie, powielając te same błędy, a pozostali bohaterowie, którzy jakkolwiek są ugruntowani i bliżsi nam w swoich normalnych zachowaniach, to niestety jest ich bardzo mało. I nasuwa mi się tutaj ciekawe skojarzenie z innym filmem, który tego samego dnia wchodzi do polskich kin, czyli Walentynki. Ten film to Pilion z Aleksandrem Skarsgårdem. Widziałem Pilion i mówiłem niedawno na zestawieniu premier lutowych, czyli takich spotkaniach na żywo razem z chłopakami, które organizujemy miesiąc do miesiąca, że Pilion jest filmem, który jest filmem dobrym, Ale mnie odrzucił i bardzo mi się nie podobał. Teraz nie podobał mi się z bardzo podobnego względu, dla którego nie podobają mi się Wichrowe Wzgórza. W Pilionie poznajemy młodego, homoseksualnego chłopaka, który zakochuje się w mega przystojnym motocykliście, który generalnie lubi B D S M i podporządkowuje sobie tego chłopaka. Teraz w Pilionie jest bardzo wiele mocnych scen o zabarwieniu seksualnym. To chyba eufemizm to, co powiedziałem. To znaczy scen, które sprawiłyby, że nasze dzielne pensjonariuszki z domu spokojnej starości, wilgotna akacja, stałyby się zwiędłymi akacjami, żeby nie powiedzieć ściętymi akacjami. No jak mówię o Pilionie, muszę zdjąć tą kurtkę, bo naprawdę aż mi się gorąco zrobiło. W każdym razie nawet dla mnie, w rozumieniu, dla mnie jako osoby, która uważam, z otwartymi ramionami przyjmuje historie, które opowiadają o miłości homoseksualnej pięknie, tak jak Brokeback Mountain, tak jak Dobrzy Nieznajomi, to tam widziałem rzeczy, których nie chciałbym oglądać. Do tego podszytych zachowaniami B D S M, które sprawiają, że no cóż, to nie jest moja bajka i niekoniecznie mam ochotę to oglądać. Tylko że to jest kwestia pewnej estetyki, odbioru, wrażliwości. To dla mnie aż takim problemem nie było. Znacznie większym problemem było dla mnie to, że przez cały film obserwowałem zakochanego chłopaka w gościu, który jest toksyczny i który w moim odczuciu wykorzystuje dobroć i zakochanie tego chłopaka. I w jakiś sposób film normalizuje toksyczne zachowania, nazywając je po prostu kinkiem. To jest taki kink, tylko że kinki seksualne nabywa się. Z nimi się nie rodzi, można je nabywać poprzez zachowania seksualne, poprzez relacje intymne z drugą osobą. Więc generalnie miałem takie wrażenie, że film trochę jest o gaslightowaniu bardzo zakochanego chłopaka, który zdolny jest zrobić wiele dla mężczyzny, którego kocha. Wichrowe Wzgórza mają bardzo podobny problem. Wielokrotnie widzimy zachowania, które są głęboko toksyczne, ale w jakiś sposób wysyła nam się sygnał, że ich miłość, ich uczucie to w jakiś sposób uzasadnia. A te osoby, które są ofiarami tych toksycznych zachowań, są rzeczywiście najbardziej pokrzywdzone i nie dostają nawet szansy od reżyserki i scenarzystki, żeby miały swój moment, bo reżyserka i scenarzystka wydaje się o nich zapominać. W efekcie bohaterowie w Wichrowych Wzgórzach nie tylko mnie odpychają, tak jak postać, którą gra Aleksander Skarsgård w Pilionie, i ich zachowania są toksyczne i krzywdzące i nieprzyjemnie się to ogląda, to tutaj dodatkowo mam to poczucie, że w ogóle nie ma dobrych intencji autorki, a pierwowzór jest trawestowany. Chcę być dobrze zrozumiany, ja nie uważam, że adaptacje filmowe książek czy czegokolwiek innego powinny być zawsze wierne pierwowzorowi, ale nie uważam też, że powinno się wyjmować z nich w zasadzie wszystko, co definiowało charakter pierwowzoru i jeszcze sprzedawać narrację, jak autorka filmu, że te Wichrowe Wzgórza to jest dokładnie to, co ona czuła, kiedy czytała książkę w wieku czternastu lat. Skoro tak, to mam poważną obawę, że Emerald Fennell pojebały się książki. To nie były Wichrowe Wzgórza, to był jakiś harlekin zatytułowany Pensjonariuszki z domu spokojnej starości, wilgotna akacja. <laughs> Kurwa, co to... Nie uważam też, że powinno się robić filmy, które pomyślane są jako rolka na Instagrama albo na TikToka, bo w tamtym formacie może się sprawdzają. I jako zwiastun te Wichrowe Wzgórza bardzo się sprawdziły, jak dla mnie, w te dwie minuty. Ale na wielkim ekranie okazują się być absolutnie puste w środku, o niczym i co gorsza, dla nikogo. I takie uważam, że są te nowe Wichrowe Wzgórza. Dla nikogo. I próbujące być kilkoma rzeczami jednocześnie, ale żadną w przekonujący sposób i z dużą niekorzyścią dla materiału źródłowego, który miał w sobie ogromny potencjał tego, żeby być bardzo horny, a nie corny, bardzo edgy, ciekawą historią o gotyckiej zemście i namiętności, która jest toksyczna. Moja ocena Wichrowych Wzgórz to cztery na dziesięć. Nie idźcie do kina, nie polecam. Możecie obejrzeć, jakby kiedyś leciało na T V N siedem czy na Polsacie. Możecie obejrzeć razem z pensjonariuszkami. To było na tyle, czekam na wasze komentarze, a partnerem kanału jest platforma X T B, gdzie inwestuję swoje pieniądze. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak inwestować, to zarejestruj się z kodem schemat.